Naszym gościem jest pan?
Mateusz Pławski, Młodzież Wszechpolska.
Panie Mateuszu, proszę powiedzieć, jaka jest okazja, że tak liczne różne ugrupowania nacjonalistyczne się zebrały dzisiaj tutaj w Warszawie?
Dzisiaj jest 1 maja, jest to święto pracy, wbrew powszechnie takiej panującej opinii. Nie jest to wcale święto komunistyczne. Było obchodzone na wiele, wiele lat przed powstaniem komunizmu. Co więcej, jeszcze tak patrząc z punktu widzenia katolickiego, co Kościół już na początku XX wieku zaakcentował, jest to święto, jest to wspomnienie świętego Józefa, rzemieślnika, tudzież robotnika. I to również nawiązuje do tego takiego robotniczo-pracowniczego klimatu. Uważamy, że w dzisiejszym świecie, świecie, w którym wielkie korporacje międzynarodowe, firmy wyzyskują bardzo często młodych ludzi, płacąc głodowe stawki i tak dalej, uważamy, że dzisiaj to święto ma podobny wymiar, tak jak miało na początku XX wieku i jesteśmy zdania, że trzeba to akcentować i w pewien sposób zdekomunizować to święto, żeby to święto po prostu było kojarzone z wszystkimi ludźmi, którzy chcą dbać o prawa pracownicze, chcą, aby ludzie w Polsce, zwłaszcza młodzi, pracowali godnie, ponieważ niestety godnie nie pracują.
Czyli nie można powiedzieć, że tą nadzieją dla ludzi pracujących w Polsce są właśnie ugrupowania nacjonalistyczne, a nie lewica?
Ja jestem zdania, że zdecydowanie ugrupowania nacjonalistyczne, ponieważ w przeciwieństwie do tych lewicowych ugrupowań, które chciałyby się rozpłynąć w jakimś eurokołchozie, które chciały, poza tym, które promują wartości zupełnie sprzeczne z naszą cywilizacją, z naszą kulturą, my jako nacjonaliści pamiętamy o ludziach pracy, pamiętamy o tym, że pracować i żyć należy w dobrych finansowo i ekonomicznie warunkach, przy jednoczesnym akcentowaniu idei suwerenności państwa, suwerenności narodu i przy dbaniu o wartości i tradycję chrześcijańską. I w tym duchu chcemy, aby przyszła Polska, żeby tak przyszła Polska wyglądała. Chrześcijańska, dbająca o ludzi, suwerenna i o to chcemy walczyć.
Dzisiejszy marsz ma takie trzy główne tematy. Pierwszym jest sprzeciw wobec integracji europejskiej, drugim sprzeciw wobec imigrantów, a trzecim TTIP.
Jasne.
Co to jest za właśnie ta tajemnicza umowa międzynarodowa?
Jest to umowa międzynarodowa, która, krótko mówiąc, z tego co ja się z tą umową zapoznawałem, ma promować w bardzo dużym stopniu gospodarki dużych państw, ma dawać przewagę wielkim korporacjom międzynarodowym nad rodzimym naszym kapitałem i ma wprowadzać szereg rozwiązań prawnych, które, nie ukrywajmy, no, w mojej opinii, w opinii, myślę, większości ludzi, którym zależy na tym kraju, która po prostu może doprowadzić do jeszcze większego zrujnowania polskiej gospodarki, która doprowadzi do jeszcze większego wyzysku, ponieważ mówię, no, TTIP wprowadza taką instytucję, która się nazywa arbitraż inwestycyjny, którego polega na tym, że Ciała zupełnie niezwiązane z wymiarem sprawiedliwości będą mogły orzekać, ciała bardzo stronnicze będą mogły narzucać państwom olbrzymie kary i olbrzymie i różne rozwiązania, które są bardzo niekorzystne dla narodowych gospodarek. Zyskają na tym kraje typu Stany Zjednoczone, Niemcy, może trochę Wielka Brytania, może trochę Francja, czyli te kraje, które są krajami potężnymi gospodarczo. Co do kwestii imigrantów, no to oprócz kwestii czysto etnicznych i kulturotwórczych, takich jak to, że nie chcemy, aby tkanka etniczna narodu była rozmiękczana, nie chcemy, aby panoszył się tutaj islam, chcemy, aby Polska była krajem narodowym, to jeszcze jest kwestia również gospodarcza. Krótko mówiąc, imigranci to duża ilość taniej siły roboczej, również to się odbije bardzo negatywnie na narodzie polskim, na warunkach ekonomicznych. I kwestia integracji europejskiej, no my jesteśmy tak jak byliśmy zawsze, jesteśmy i będziemy wielkimi przeciwnikami integracji europejskiej w takim przynajmniej rozumieniu, jak widzi to Unia. My uważamy, że Europa powinna być Europą niezależnych, owszem, współpracujących ze sobą na szczeblu gospodarczym państw, natomiast całkowicie niezależnych i suwerennych. Natomiast niestety, tak jak już wcześniej powiedziałem, Unia od długiego bardzo czasu idzie w kierunku jakiegoś budowy jakiegoś eurokołchozu, w cudzysłowie, takiego super państwa i temu się całkowicie sprzeciwiamy, mówimy stanowczo nie.
I ostatnie takie pytanie, już może nie związane z dzisiejszą manifestacją. Czy Młodzież Wszechpolska zajmuje jakieś stanowisko wokół tego, co się dzieje w klubie Kukiz? Szef Ruchu Narodowego odszedł z tego klubu, poseł, wasz prezes został w tym klubie. Jakie jest wasze stanowisko?
Młodzież Wszechpolska nie jest organizacją stricte polityczną, jest organizacją społeczno-wychowawczą i mimo tego, że pewne osoby, tak, chociażby są zaangażowane w politykę, Młodzież Wszechpolska organizacją polityczną nie jest. Póki co w żaden sposób na naszym działaniu tamta sprawa się nie odbiła. Młodzież Wszechpolska działa prężnie, działała prężnie, jest taką organizacją jak była i wierzymy głęboko, wręcz ja jestem pewien, że ta sytuacja wokół klubu Kukiz nie odbije się na działalności naszej organizacji.
3 maja widzimy się.
Na Polexit jest to manifestacja, którą organizujemy wspólnie z Obozem Narodowo-Radykalnym. Jest to manifestacja, krótko mówiąc, antyunijna. Chcemy pokazać, że wbrew temu, co różne media, takie proeuropejskie, media liberalne promują, Polacy wcale nie są tak euroentuzjastyczni, jak to się wydaje i liczymy na dużą frekwencję. I jeszcze raz serdecznie zapraszamy 3 maja, 14, Plac Zamkowy.
Czyli to jest... Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.